Ja ich bardzo mocno uczę granic, bardzo mocno uczę ich tego, że nikt nie ma prawa ich przytulać na siłę. Nawet ja. Nikt nie może ich na siłę całować, dotykać, rozbierać. I nie istnieje na świecie coś takiego, jak mama nie może się dowiedzieć. Albo że mama jak się dowie, będzie zła. Nie ma takiej rzeczy, że mama jak się dowie, to będzie zła. I jeżeli ktoś tak ci mówi, to znaczy, że bardzo nie chce, żeby się mama dowiedziała. I to jest najgorsze, co możesz zrobić, to nie powiedzieć mamie. Wtedy trzeba powiedzieć mamie, bo ten człowiek jest zły. Człowiek, który ci tak mówi, robi coś złego. I ty musisz wtedy zareagować. My o tym rozmawiamy. Moje dzieci znają mój numer telefonu na pamięć, wiedzą, jak się zachować w sytuacji, kiedy się zgubią. My mamy przećwiczone scenariusze, rozmawiamy o tym.
A hasło macie?
Nie. Co to jest hasło?
Nie macie hasła? Jest jeszcze hasło i to jest też fajna rzecz, którą małym dzieciom można powiedzieć, że jest takie hasło, które ustalamy, na przykład robak.
No.
I, i jak ktoś y, dzwoni do ciebie, twoje dziecko, i mówi: mamusiu, słuchaj, y, wszystko jest u mnie w porządku, a wiesz, że dzisiaj widziałam robaka w szkole, ale teraz jest wszystko w porządku. I to jest takie hasło, które mówi rodzicowi: zostałem
Dobre.
Mm.
porwany. Zostałam porwana, jestem w miejscu, w którym potrzebuję, żebyś mnie uratowała. To jest takie hasło, które jest teoretycznie neutralne, ale dla, dla rodzica jest sygnałem, dzieje się mi coś złego.